Dobrym inwestorem nie jest ktoś, kto zawsze dobrze inwestuje swoje pieniądze i ma z tych inwestycji ogromne zwroty. Dobrym inwestorem jest przede wszystkim ktoś, kto wie, kiedy pogodzić się ze stratą i wycofać się, kiedy jest na to czas. I bardzo podobnie jest w miłości. Czasami jest tak, że inwestujemy nasze uczucia w kogoś, kto bardzo nam się podoba, ale ta osoba nie odwzajemnia naszych uczuć lub zwyczajnie nie jest ich warta. Ale my dalej mimo to kurczowo się ich trzymamy. Niczym wujek Andrzej, który nie wierzy w te wszystkie Netflixy i HBO Go i dalej prowadzi swoją wypożyczalnię filmów na DVD, mając nadzieję, że może jednak w końcu ktoś go zauważy albo zmieni zdanie. Wiem, że miłość potrafi być zaślepiająca, dlatego w dzisiejszym filmie przygotowałam dla Was 5 typów cruszy, które koniec końców do niczego nie prowadzą i na dłuższą metę powodują tylko zawód. Oraz dlaczego powinniście dać sobie spokój i ruszyć dalej, niezależnie od tego, co czujecie, bo emocje często bywają złym doradcą. Posiadanie idoli jest czymś zupełnie normalnym. Bardzo często zdarza się, że wzdychamy do znanych aktorów, muzyków czy nawet całkowicie fikcyjnych postaci. Sama miałam wytapetowany pokój w czym, kurwa? A wiem, w kim miałam. W Jamesie Hetfieldzie z Metalliki, więc wiem, o czym mówię. Problem zaczyna się wtedy, kiedy fanowanie kogoś zamienia się w obsesję na czyimś punkcie. I ta obsesja narasta coraz bardziej, aż w końcu zaczyna nam się wydawać, że ten człowiek, który jakby nie było, jest tylko człowiekiem, staje się bóstwem, które jak uda nam się dotknąć, to już nigdy nie umyjecie ręki. Trzeba jednak umieć to rozdzielić, ponieważ im dłużej w tym tkwimy, tym bardziej będą cierpieć na tym realne relacje. Możemy poznać kogoś naprawdę wyjątkowego, ale możemy porównywać go do nieistniejącego ideału, który wykreowaliśmy w naszej głowie, który może nawet nie mieć nic wspólnego z rzeczywistością i być częścią medialnej kreacji, ale nasza podświadomość może to odrzucać. Nawet największa fanka Biebera, Little Monster, koniec końców znalazła miłość. Jeżeli jesteście jeszcze na etapie poznawania swojej seksualności i preferencji, może zdarzyć się sytuacja, w której jakaś wasza bliska koleżanka nagle powoduje, że poczujecie się warm and fuzzy inside. Może też zdarzyć się, że jesteście już w 100% świadomi swojej orientacji i jakaś wasza koleżanka może sprawiać, że poczujecie się warm and fuzzy inside. W obu przypadkach musicie pamiętać, że jest to całkowicie normalne i piękne i absolutnie nie powinniście się tego wstydzić, ale nie możecie też tkwić w wiecznym crashowaniu i samodopierdalaniu sobie. Na zasadzie, o mój Boże, podoba mi się moja koleżanka, ale nie wiem, czy ona też lubi dziewczyny, więc będę siedzieć, nie odzywać się i po cichu crashować, aż nie umrę na starość. Zamiast tego spróbuj dowiedzieć się, czy orientacja Twojego crusha nie pokrywa się z Twoim. Wiem, że dowiedzenie się tego może być trochę jak chodzenie po polu minowym. Jeżeli tak, rzuć wskazówki dotyczące własnej orientacji i zobacz, jak zareaguje. Kiedy dowiesz się, że jej orientacja nie pokrywa się z Twoją, to trudno, zaakceptuj to i rusz dalej. Nie ma sensu tego przeżywać, nadal crashować i być nieszczęśliwym, czy wiecznie udawać przyjaciółkę tylko po to, aby być blisko tej osoby, mimo że doskonale wiemy, że chcemy czegoś więcej i przebywanie w jej towarzystwie powoduje tylko ból. Daj sobie chwilę na żałobę i rusz dalej.
Poprzedni przykład pokazał, że miłość nie wybiera. I tak jak może zdarzyć się, że wasz crush jest tej samej płci, tak samo może zdarzyć się, że wasz crush jest już z kimś w związku. I szczerze mówiąc, nie widzę żadnego dobrego powodu, dla którego miałabyś pakować się w relację z typem, który jest już w związku, czy też ma rodzinę z inną. Oczywiście kobiety, kochanki w takich relacjach bardzo często podkreślają, że to co innego, ty nie rozumiesz tego, co jest między nami. Jak kurwa nie rozumiem, jego żona jest między wami. Albo jego kobieta jest tak okropna, on jest nieszczęśliwy. Dobra, ale dlaczego w takim razie ten nieszczęśnik dalej z nią jest? Nie próbujmy się wybielać truizmami, tylko faktami, a fakty są takie, że masz romans z zajętym chłopem, a jeśli go nie masz, no to być może chcesz go mieć. Więc nie rób tego, póki możesz się jeszcze wycofać. Nieraz mówiłam, że związki budowane na cudzym nieszczęściu są dużo mniej trwałe. Jest wielu fajnych i wolnych facetów i to na nich powinno skupiać się Twoje zainteresowanie, a nie na tych, którzy są zajęci, bo bardzo często prowadzi to do kłopotów i na własne życzenie możesz utrudnić życie sobie i innym. A karma wraca. Zawsze. Może zdarzyć się też sytuacja, w której Twój crush to Twój ex. Rzeczywiście może się tak zdarzyć, w końcu nie bez powodu był kiedyś Twoim chłopakiem, ale nie bez powodu jest też teraz Twoim byłym chłopakiem. To nie jest tak, że odradzam Ci powrót do byłego, bo kiedy intencje z dwóch stron są dobre i obie strony chcą pracować nad nową relacją, którą stworzą, to może się naprawdę udać. Ale nie zawsze jest tak kolorowo, dlatego kiedy dopadną Cię myśli o powrocie do ex, zastanów się, z czego to wynika i czy przypadkiem nie kierują Tobą tylko i wyłącznie emocje, a jak wspomniałam, one nie zawsze nam dobrze doradzają. Czasem też podążanie za pragnieniami sprawia tylko, że dłużej cierpimy, tkwimy w miejscu albo trochę na własne życzenie pakujemy się w związki, które nie mają większych szans na powodzenie. A więc, czy rzeczywiście za nim tęsknisz? A może na przykład czujesz się samotna i boisz się życia w pojedynkę? Może po prostu brakuje Ci czyjejś bliskości, a nie jego? Jeśli byłaś źle traktowana w poprzednim związku, występowała w nim przemoc fizyczna czy psychiczna, manipulacja, notoryczne kłamstwa, zdrady, poniżanie, zastraszanie, kontrolowanie czy chorobliwa zazdrość, to raczej logiczniejsza byłaby ucieczka, a nie powrót. Warto to sobie w takiej sytuacji szczerze przeanalizować i zastanowić się nad powodami rozpadu waszego związku i odpowiedzieć na pytanie, czy warto. Pamiętaj, że nie każda osoba jest warta kolejnej szansy. Jeśli więc twój ex traktował cię fatalnie, nie zapominaj o tym. Przetrwaj chwilę słabości i postaraj się ruszyć dalej.
A little different than all the rest.
Jeżeli oglądaliście mój film na temat różnicy wieku, to wiecie, że zasadniczo nie musi być ona niczym złym. Według badań prawdziwe zadowolenie ze związku zależy nie od wieku, tylko od podobnych wartości, celów, wsparcia i zaangażowania. Jeżeli ludzie potrafią się dogadać w tych kwestiach, to wiek naprawdę nie ma znaczenia. Ale są oczywiście sytuacje, w których może to stanowić problem. Możecie być na zupełnie innych etapach życia, a wasze cele mogą się rozmijać. Przykładowo, masz dużo starszego faceta, który chciałby mieć z tobą dziecko, bo dla niego to jest już właściwy czas, a ty nie jesteś na to gotowa, bo chciałabyś najpierw skończyć studia. Albo masz dużo młodszego faceta, który chciałby, żebyście co weekend chodzili z jego znajomymi po klubach, A ty imprezowanie masz już za sobą, nie masz na nie ochoty i wolisz poglądać serial z winkiem w ręce. Czy jedno wyklucza drugie? Nie. Czy musicie zawsze robić to samo? Nie. No ale właśnie problem pojawia się wtedy, kiedy to jest problem. Bo nie chodzi o jeden weekend czy jeden tydzień, ale wasze oczekiwania względem spędzania wolnego czasu razem, życia czy najbliższych lat nie są spójne i mimo iż występują również wśród par w podobnym lub tym samym wieku, to największa przepaść w celach i oczekiwaniach ma miejsce przy dużej różnicy wieku. Może być też tak, że sam fakt dużej różnicy wieku już tak Cię kręci, że jest Ci wszystko jedno. Po prostu z góry zakładasz, że przykładowo musisz mieć dużo starszego faceta. Najczęstsze powody, które słyszę, to, że taki facet będzie dojrzalszy i mądrzejszy, ale to bullshit. Pod fasadą dojrzałego mężczyzny może skrywać się niedojrzały gówniarz. Mądrość życiową mierzy się nie czasem, a głębią przeżyć. Jeśli więc dla zasady chcesz pakować się w związek ze starszym facetem, bo nie chcesz niedojrzałego partnera, no to cóż, możesz na takiego trafić również wśród nich. Dajcie znać, czy któreś z wymienionych przeze mnie zauroczeń przytrafiło się Wam i jak się to skończyło, czy dobrze, czy źle. Napiszcie też, czy dodalibyście do mojej listy jakieś inne przykłady relacji, które do niczego nie prowadzą, a jeśli już, to raczej do kłopotów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niebawem. Pa!